Zapisz w postaci przedziału liczbowego lub sumy przedziałów zbiór liczb spełniających warunki. Zadanie A. X mniejsze od dwa lub x większe od minus dwa. Zaznaczam na rysunku, czyli będzie zbiór xów mniejszych od dwa lub większych od minus dwa, czyli jeśli lub oznacza sumę tych dwóch rozwiązań, czyli otrzymujemy przedział od minus nieskończoności do plus nieskończoności. Zadanie B. X mniejsze od jeden lub x większe od czterech. Więc na rysunku przedstawiamy x mniejsze od jeden lub x większe od czterech. Czyli to jest równoważne sumie przedziałów od minus nieskończoności do jeden, otwarty plus otwarty od czterech do nieskończoności. Przykład C. X większe równe minus trzy i x mniejsze równe dwa. Zaznaczam na osi liczbowej, czyli większe równe minus trzy i mniejsze równe dwa. Tutaj mamy spójnik i, a więc zaznaczamy część wspólną rozwiązań obydwu nierówności. Otrzymujemy wtedy przedział od minus trzech do dwóch. X większe od zera lub x większe od trzech. Zaznaczam na osi liczbowej x większe od zera, x większe od trzech i otrzymuję sumę rozwiązań obydwu nierówności, czyli przedział od zera do plus nieskończoności. Te same nierówności, ale połączone spójnikiem i oznaczają, że bierzemy pod uwagę część wspólną obydwu rozwiązań, czyli otrzymujemy przedział od trzech do nieskończoności.